Cześć, siemanko, z tej strony Pakku. W dzisiejszym odcinku będę otwierał nagrody za Ligę szóstą w Division Rivals. Z początku chciałbym was zaprosić na mojego Twitcha, live codziennie będą. Powiem szczerze, nie jestem jakimś profesjonalnym graczem, ale chciałbym się rozwinąć w kategorii streamowania, więc miło by mi było, gdybyście dołączyli. No, mamy Ligę szóstą. Nagrody nie są jakieś dobre, ale tylko chciałem dobić to Ligę szóstą, żeby grać Division Rivals. No to to pierwsze to będzie jeden z trzech, osiemdziesiąt plus. Pierwsza karta, Kirby. Druga, Retungi. Trzecia, jest. Nie wiem, kogo tu wziąć. Wezmę bramkarza. Druga, osiem dwa plus z trzech. Mm, lipa, lipa. Mm, prawą obrończyni weźmiemy. Oj, Rabiot, którego już mam. O kurde, Rafinha. Co jest grane? Rafinie trafiłem, od razu go bierzemy. Ile on warty jest w ogóle? Co jest grane? Ja pierdzielę. trzysta tysięcy. Szkoda, że niewymienny. Ja pierdzielę, dobra. Trafiliśmy Rafinie, pierwszy traf jest bardzo dobry. Dobra, dziesięć z siedemdziesięciu pięciu plus. Nie ma lokautu. Ale zawsze coś niby, nie? Słaby, słaby traf. Ale co jest Rafinha? O, no, ci powiem wam. Aha, i do Twitcha. Link będzie w opisie tutaj w filmie, nie? W razie co. Jest bramkarz z U S A jeszcze. Manchester United? Kto to? Ale powiem wam, że kobiety w tej grze naprawdę robotę robią. Też niewymienne. Oj, trzy tysiące monet. Dobra, ale powiem wam, oddała szósta liga. Rafinha za trzysta tysięcy. Od razu go wrzucamy do składu, nie?
Ty, kolego, idziesz. Nie, nie, ty. Idziesz na ławeczkę. No, tak się przedstawia mój skład aktualnie. Ja powiem szczerze, nic nie kupowałem FIFA Pointsów, naprawdę. Gdzie jest ten Rafinha? Tutaj Rafinha mi zniknął. Co tu jest grane? No nie gadaj, że ja... Co się stało z tym Rafinią? Halo, gdzie jest Rafinha? Jest Rafinha. A, bo nie jest lewym pomocnikiem. A może tu być? Nie, zacznijmy tak. Fu, co ja robię? Się zapędziłem. Lewy. Dobra, później coś tu pokombinuję. Dobra, to pan... powiem tak, dzięki za oglądanie. Wpadajcie na Twitcha. Dzisiaj godzina czternasta live'ik z Division Rivals. Zostawcie subika, łapkę w górę. Siemaneczko.